Siema widzowie, z tej strony Wojtek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcineczku z serii Młody Rolnik. Dzisiaj jedziemy sobie e, kosić zboże. Tutaj sieczkarnia jeszcze po akcji y, jest, ale to się ją za niedługo tam e, koledzy po nią przyjadą. A dzisiaj e, będziemy kosić sobie drugi odcinek z koszenia zboża. Już ostatni. E, nie, za niedługo też będzie odcinek e, z siewów. Ale to jeszcze nie teraz. E, ogólnie <clears throat> ja se mm, o kurde, przewijałem se czas, wy już może ten odcineczek widzieliście, ten króciutki. Przewijałem se czas i nagle śnieg był i później się ten śnieg nie usunął do lipca i musiałem wyjść, bo się zacięła cała gra. Musiałem wyjść i już tego śniegu nie mam. E, dobra, to wsiądźmy, znaczy nie, czekajcie, wejdźmy sobie, zapnijmy tą przyczepę. I tak, na początku sobie zgasimy Fenda i no, po co ma tu Fendt chodzić? Pójdziemy sobie do kombajnu. E, dzisiaj żniwa, też e, gdzieś tam w niedalekiej przyszłości planuję większy kombajn trochę, bo ten już się robi trochę za mały, więc by trochę większy kupić już. Ale to jeszcze ze, e, z jeden sezon nim po, z nim pobędziemy. Ja już nawet wiem, jaki kupić, już mam na oku. Mogę wam w sumie już dzisiaj pokazać, który to będzie kombaj. I w sumie to będzie kombaj e, e, ten, Dominator. To będzie najbliższy kombaj. No oczywiście nie będę mu brał tego headera, tylko inny. Będzie większy troszeczkę, pięć i sześć metra mu biorę. E, ogólnie kombaj tutaj ma siedem na godzinę pod górkę. No to jak tu jest w zbiorniku, wszystko się pięknie, ładnie sypie. Nie wiem, dlaczego akurat w tym kombajnie jest z tej strony takie coś, taka szybka. Nieraz sypie, nieraz nie. E, ogólnie widzowie, zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę, bo ostatnio trochę nam spadły e, wyświetlenia, ale mam nadzieję, że od nowa wzejdą do góry. O, samochód przejeżdżał. Ten odcinek już nie będzie taki długi dzisiaj, tylko taki krótszy. Oczywiście ługi bugi odcinek nie będzie zbyt długi. Ogólnie następny odcinek będzie z tam mm, tego e, no e, no nie wiem, jak to nazwać, z agregatowania po kukurydzy, tym takim nowym sprzęcikiem, co mamy, tą broną mechaniczną, bo postanowiłem, żeby coś porobić tą broną w końcu. Ogólnie tutaj będziemy się teraz ścigać, żeby dostać y, umowę od gminy, że mogę połączyć te dwa pola, e, bo muszę ogarnąć takie coś. Taki papierek muszę mieć, jeden głupi papierek, żeby móc... Aha, tutaj jeszcze kawałek wtedy mi został.
Serio? Tu jeszcze kawałek jest? A tu już kawalątek. Się nie opłaca już tu przyjeżdżać, jak ja już tą kiszą... O kurde, jednak nie. Aż. Ogólnie muszę się ścigać taki papierek głupi, żeby móc połączyć se te pola, co nie? E, bo ja chcę, żeby to było jedno większe pole, a nie takie malutkie poletka. Też nie, niedawno była taka chora trochę. A drzewo tu się zrąbało. Jedno. To jest chyba sosna. Sosna. Ogólnie tutaj też będziemy połączać te pole gdzieś w tym miejscu. Tu chcę zostawić, tu będę miał takie coś, żeby stanąć z ciągnikiem czy takie rzeczy. Ech, też będziemy mieli w końcu czym nakarmić krowy, jak se ta kiszonka się ukisiła, tutaj case ubijał. No i w sumie zmian za dużych nie ma, oprócz tego, że tu ta brona stoi. No i tutaj jest dokończone. Ale to tutaj będzie rzepak siany, widzowie. Yy, bo postanowiłem, żeby zrobić sobie rzepaczek. Dlaczego by nie? Tutaj w tym sezonie będzie chyba jęczmień albo żyto. Nie, jęczmień tu może będzie. Może jęczmień, szczerze nie wiem. Ale raczej jęczmień se tu posiejemy. Też trzeba zrobić jakąś różnorodność, a nie tylko jedno. Eee, ogólnie mam pól trochę, nie mam dużo pól, bo mam... O, ja tutaj jestem. Mam to pole, mam to pole, to i to. A to mi jeszcze te, to odejdzie i to, bo to będzie jedno wielkie, wielkie pole. Tu jest pole i tu jest pole, więc to będzie jakoś inaczej ogarnięte. Eee, ale też tam, gdzie są na razie buraki, to tam będzie... Może zrobimy szczerze to ten, tą bronę mechaniczną w następnym odcineczku. Może zrobimy jeden taki długi odcinek, gdzie tam zrobimy tą broną, yy, bo też bym coś porobił tą broną, a nie tylko będzie stała, ona będzie robiła normalnie. Tutaj jest, jak widać, nasza dróżka do tego pola. No, jak widzicie, widzowie, tam się dopiero trawa zaczęła pojawiać. Dopiero teraz. Więc no, można powiedzieć, że te mody, które mam, są ciężkie, ale no, nic nie poradzę. Serie muszą być fajne. Ogólnie też na niedługo, gdy się spotkam z bratem ciotecznym, będziemy instalować trzydziestki, sześćdziesiątki, jakieś bizony, jakieś zetory. Przez co na tej serii się może dużo pozmieniać. Może po prostu John Deere pójść na sprzedaż i może wlecieć jakaś szóstka ciężka, po prostu jakiś ciężki zestaw Ursusa, albo po prostu jakiś, kurde, inny kombajn. Może jakiś gigant, bizonik, ale to na razie to nie wiem. A to jeszcze jest trochę czasu do tego.
<sighs> I dopiero wtedy się to pobierze. Ogólnie ja sam muszę coś zrobić, bo u mnie u dziadków, jak jestem u dziadków, to na laptopie nie mam internetu i muszę coś zrobić, <laughs> żeby miał internet, se mody pobiorę. Albo po prostu y, gdzieś w jakiś, y, gdzieś kiedyś tutaj się z bratem ciotecznym spotkam y, i będziemy y, instalować te mody. I będzie wtedy fajnie. Ogólnie w sobotę przyjeżdża do mnie kolega, więc też się możecie spodziewać jakiegoś filmiku z kolegą. Może też brata, brata wyślę do kolegi, żeby se pojechał. I sam będę z moim kolegą, będziemy tutaj odcinki nagrywać. Na pewno coś tam się zrobi. Ogólnie szesnastego, siedemnastego i osiemnastego wątpię, że będą filmy, bo wtedy jadę do, na tą trzydniową wycie-, wycieczkę, której wam chyba już mówiłem. Chociaż nie wiem, ale jak nie mówiłem, no to mówię teraz. Jadę właśnie na tą wycieczkę e, trzydniową po to. E, po prostu były wycieczki niedawno, ale ja chcę jechać na trzydniową, tak sobie odpocząć trochę. Mm, do Krakowa sobie jechać i sobie odpocząć. Też tu jest kupa roboty z tym nagrywaniem, widzowie, więc no nie nagrywam może jakoś strasznie regularnie, ale też muszę coś tam pomagać. Oczywiście teraz nie ma co do roboty, tylko opryski najbliżej, ale no mojego taty nie ma w domu. Pojechał tirem se i yy, póki co robota w polu stanęła. A ja tam nie znam dawkowania. No to nie wiem, ale też widzowie pewnie za niedługo się pojawią gdzieś w żniwa, będą jakieś vlogi z odpalania bizona. Może nagramy coś, jak będę go odpalał. Yy, pokaz bizona też nagramy. Też yy, planujemy inny kombajn, ale to już w przyszłości, tak sobie planujemy na przyszłość jakieś klasy sobie zakupić. Z tatą już sobie tak planujemy trochę, ale no to wiecie, to w przyszłości jeszcze dalekiej. Też ciągnik planujemy, no widzowie, to jest kupę rzeczy. Nasz ciągnik już dwudziestoletni siada, znaczy nie siada, dobrze radzi sobie, ale no dwadzieścia lat, ponad dwadzieścia lat to jednak jest dobry wiek, jak na takiego sto pięćdziesięciokonnego J C B. Więc planujemy jakiś ciągnik, może Fendta, może Case'a, albo Deutz-Fahra też. To są trzy takie marki, które są na pierwszym miejscu, potencjalne. Najbliżej to chyba będzie Fendt albo Case, bo to są takie najbliżej takie marki. U nas Fendta to mają o sześć osób na Fendta. Jedna osoba to ma cztery Fendy tylko. Czy tam jeszcze jednego jakiegoś New Hollanda bez kabiny. Ale to już tam dalej, tam troszeczkę dalej od nas. A też Fendziuk by taki sto, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt koni by skoczył, to To by było bardzo dobrze. Ale widzowie, no sorry za dźwięki w tle, ale no niestety. Ale też no. Dobra, jestem widzowie po przerwie. Yy, więc no. Ogólnie widzowie też patrzyłem sobie na jakieś misje, żeby porobić. Yy, na przykład pole trzydzieści jeden to jest duże? Yy, gdzieś tu na górze raczej będę do trzydzieści jeden i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś w tych chyba. Tu gdzieś w terenach. A dobra, nie było pytane, jednak to jest spore. To kosztuje, o no, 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 no. Fajnie. O, tu nie pisze ile to, sześć, no sześć hektarów. Razem z terenem, a to jakiś tam duży teren nie jest, więc... Ogólnie widzowie też dzisiaj sobie raczej pojedziemy trochę tam na buraki porobić. Yy, popatrzeć jak to tam będzie szło. Więc tutaj sobie na razie zatrudnię pracownika. Pomyślałem, że dzisiaj zrobimy sobie dwie prace. No i ten kombajn jedzie dwanaście na godzinę z headerem podniesionym. Oczywiście Claas się przyda już, bo tych pól będzie coraz więcej. Jak ja planuję zakup jeszcze jednego pola, to mm, zapytacie którego? No na pewno dużego. Ogólnie też yy, w przyszłości planuję cały ściąć ten las, co nie? Ile on ma? A, trochę ma tam. Yy, cały ściąć ten las. Dokładniej od tego drzewa do tego drzewa, czyli wszystkie tutaj cały las ściąć i sobie ty takie pole zrobić duże, bo tutaj też by fajne pola powychodziły, jakby to w jedno połączyć. No jak widzicie, to pole byśmy też kupowali, to by było szybko kupowane, bo to by było razem z tym łączone i to by było jedno duże pole. E, później z tym lasem to byśmy połączyli to, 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 może też tak by fajne było pole. I tak najpewniej zrobimy, ale to gdzieś tak jak się seria będzie kończyć, bo teraz no nie. Ogólnie seria planuję, żeby była tak gdzieś jeszcze z miesiąc, ze trzy, dwa, trzy miesiące, żeby seria już by, jeszcze była. E, bo naprawdę fajnie seria idzie i naprawdę no nawet fajne wyświetlenia. Zacznę, e, już coś planuję, żeby nagrywać e, z farminga dwudziestki. Mm, ale wątpię, że coś takiego jeszcze powróci ta seria na kanale, w której graliśmy w dwudziestkę farminga.
Wątpię, że takie coś może powrócić, ale no możecie się z tym liczyć, że kiedyś może takie coś powrócić. Chociaż nie wiem. Może w przyszłości gdzieś jak już wyjdzie nowy Farming dwadzieścia jeden, to sobie kupię i też będziemy nagrywać. Tutaj muszę podnieść ten teren, bo chłopaki jak wozili te, wozili yy, no te, to, no to rozryli tak tymi tirami, że to jest niemożliwe, co nie? Tak rozryli. Ja planuję też już tam troszeczkę płot powiększać, ale to jeszcze może i nie teraz. Może gdzieś kiedyś indziej. Ogólnie to pole jest dosyć duże. To osiemnaście, które mi zostało. Jest dosyć spore i tam mogą być ostre żniwa na, na dwa odcinki. Ale to już widzowie wtedy klasem, co nie? To już klasem by były. No widzicie, jaki John Deere ma przyspieszenie, aż żem przejechał wjazd. To jest ogólnie przejazd na nasze pole. Jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka, jak robiliśmy ten wjazd, to sobie zobaczcie, bo wyszło całkiem fajnie. Całkiem fajny wjazd tu jest teraz. Więc dojedziemy na to pole. No i tutaj jest jedno i tutaj jest drugie pole. Dzisiaj się może zajmiemy robieniem tego. Tutaj nie dokończyłem w ostatnim odcineczku. Tu agregatem robiliśmy i zobaczmy, czy jest jakaś yy, ciekawa różnica między agregatem a tym nowym sprzętem. A czemu to nie działa? A, bo to włączyć najpierw muszę, no tak. Dobra. No jest. Tutaj jest odrobinki, takie są drobinki. Tutaj już ich jest mniej. No jest, widzowie. Porównajcie się. To jest po agregacie, to jest po tym. No, ta tekstura jest dwa razy ładniejsza. Kurde. Ogólnie ten las nie należy do nas, chociaż planowałem go kiedyś kupić i zrobić ostrą wycinkę za czterysta tysięcy i później sprzedawać. E, też myślę, że wycinka tamtego lasu będzie niebawem. Będzie niebawem wycinka tamtego lasu. E, I to już gdzieś tak za tydzień. Gdzieś. No, to ta seria jest w ogóle rzadko, ale na kanale, ale teraz już weszła ta seria w takie obroty, że będzie się z niej nagrywać. Ciekawie. Dlatego, widzowie, widzimy się w kolejnym odcineczku z tej serii i cześć! Oczywiście zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. Cześć!